Witajcie z Starego Bacy na kanale. Dzisiaj chciałbym wam poopowiadać o systemach takich balkonowych 800 W. Dlaczego 800 W? Albo no dlatego, że to jest urządzenie w taki sposób zrobione. Tu mamy oczywiście dwa panele po 400. Tu mamy wyjście kabel 2,5 razy 3 do naszego gniazdka. Normalnie wpinamy się wtyczką i to działa, jak mówię, jak normalne, zwykłe urządzenie. Nikt nie potrzebujemy tu elektryka, żeby nam tu ktoś coś odbierał i tak dalej. I dlatego jest to ograniczone do 800, bo jeśli by my to przekroczyli, a nasze instalacje w naszych budynkach, no bo jeśli w nowych budynkach, no to jakieś tam nowe instalacje to może tam nie porobi się nic, nic się nie podzieje, ale jeśli to są stare instalacje na jakichś sopkach, na jakichś domkach kampingowych, gdzie nasza instalacja jest, kable są cienkie, to musimy się z tym wiązać, że może nawet się na złączkach i tak dalej w tych instalacjach może się nawet zapolić. No i oczywiście ta instalacja do 800 W, mówię, nie stworza problemu, bo tutaj jest to napięcie nie takie wysokie, no to wszystko jest ok. Ale jeśli my kupimy sobie na naszych aukcjach internetowych taki inwerterek i tu już podłączymy 3 pary czy 4 pary, powiedzmy, naszych paneli, tam powiedzmy do 1600 watów, no to już tu na tej jednej fazie mamy na wtyczce permanentnie, do kiedy słonko świeci, ładuje nam w naszą sieć domową, ładuje nam praktycznie po te 1106 kW nam pakuje w naszą sieć. I teraz nie ma nas w budynku, no bo to działa na takiej zasadzie, że jeśli jest coś, jakieś urządzenie no, pracuje, no to idzie to i od razu jest to w naszym domu konsumowane. No to nie ma problemu. Ale teraz tak, wyjeżdżamy gdzieś na urlop, chodzi od czasu do czasu jakoś tam lodówka, tu słonko daje na pełny zegar, a my tego odbioru nie mamy. Czyli tak, wchodzą to, idzie nam to w nasze gniazdko i pakuje nam to wszystko, idzie w naszą sieć publiczną. I teraz elektryka się cieszy, bo dostaje nadwyżkę, prądu. No i tutaj oni oczywiście z tej naszej małej instalacji to nie dostaniecie nic, jeśli nie macie magazynu energii, żeby to zmagazynować. I nie dostaniecie z tego prądu nic, bo to od razu tu nie mamy magazynu, pchane jest to w naszą sieć i to nadwyżka tego prądu, wszystko idzie po prostu w sieć publiczną. Tu nic nie zaoszczędzicie na tym. Jeśli byśmy mieli magazyn jakiegoś powerbanka wielkiego, większego, takiego powiedzmy od 2 kW, to są takie możliwości, bo ja też tak łączę, że ta sieć, ten inwerter ładuje nam pierwsze prąd do naszego powerbanka. No i tam w tym powerbanku mamy naszą przetwornicę, czyli mamy gniazdka na 230 i jeśli powerbank już jest do 100% załadowany, no to nam wtedy może pchać w naszą sieć domową. A my, jeśli słonko zaniknie, dzień się skończy, no to my se możemy oczywiście z tego powerbanka, z tej stacji takiej, możemy se ten prąd po prostu podebrać do innych urządzeń, możemy coś zasilić, pralkę, lodówkę i tak dalej. Nie ma problemu. A to jest tylko kiedy słońce świeci i nam produkuje, to wszystko to działa. Do czego jeszcze zmierzam? Żeby nie przewyższać, bo w Niemczech to, jak mówię, ograniczyli do 800 watów, bo nikt nie jest elektrykiem, nie wiemy, jak jest w domu instalacja, czy na jakichś sopkach, no to może się tak zdarzyć, że jeśli wzrośnie tu napięcie, przewyższymy, domy tu 1,6 kW, no to może dojść do tego, że no będą tu polić się jakieś żarówki LEDowe w budynkach, może dojść do takiej sytuacji, jakieś urządzenia czułe, no to też możemy tutaj na wahania tego prądu, no bo jak przyjdzie chmura, to jest spadek, potem od razu dostaje cała 1,6 kW na przykład, no to może dojść do takich rzeczy. Także polecam, tak jak w Niemczech jest to ograniczone do 1800, przepraszam, do 800 watów. No i tu się nic to nie dzieje, zawsze nam coś tam doładuje, coś tam nam się zwróci, no bo jak lodówka będzie chodzić, czy jeszcze inne urządzenia, to zawsze coś nam to wyprodukuje i się zwróci. Nie mamy dużego naddatku, żeby to szło w sieć publiczną, czyli to, co wyprodukujemy, to praktycznie skonsumujemy zaraz i nie mamy jakichś większych przepałów.
Jeśli ktoś by chciał to rozbudować, nie kupować jednego dużego inwertera, żeby tu, jak mówię, nie obciążało tej jednej fazy, tylko kupić takie, ja tak robię, że kupuję trzy takie same inwertery najlepiej, podłączam tu nasze ogniwa, obcinam wtyczki, łączę to w skrzynce, pod bezpiecznikami oczywiście, no i na każdą fazę ten inwerter pracuje równomiernie. Także nie ma problemu. Drugą taką zaletą jeszcze jest, że na przykład możemy se w kilka różnych stron świata se to możemy na wschodzie, na zachodzie, kiedy gdzie wam tam pasuje, gdzie macie, żeby nie zacieniało nam tego. Każdy inwerter jest na osobny obieg i jeśli nawet nam jeden zacieni i nie będzie pracował, to następne dwa nam będą pracowały i ten prąd produkowały. Także tak to wygląda. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, łapecka, no i od starego bacy, no i tam wiecie, o co chodzi. Już teraz, no to działajcie. Wiwat, trzymajcie się, hej.